<laughs> Młody poganiał na jakiejś pięćdziesiąteczce. Jesteśmy w tej chwili w Koninie, na trasie wylotowej z Konina w stronę Ślesina. Jest to trasa numer dwadzieścia pięć. Wiele osób tą trasą podąża chociażby w wyprawy motocyklowe na nadmorze, w stronę północną. Jest to dosyć no, taka ruchliwa trasa i no, jak wiadomo, w trasie należy sobie robić od czasu do czasu odpoczynki. I właśnie chciałbym Wam dzisiaj pokazać świetne miejsce na krótką pauzę, bo to nie jest daleko od tej trasy, a no, widoki są nieprzeciętne. Jak będziecie ekipą jechać gdzieś tutaj w te strony, zapraszam serdecznie. Pokażę Wam dokładnie, gdzie to jechać. Jak wyjedziecie z Konina, tu przed nami jest taki napis Muzeum i ten tunel. To jest taki znak szczególny. Jak tam trafić? Jedziemy. Na rondzie jedziecie prosto. Mhm. Się pani rozpędziła. I tu skręcamy. Przy tym napisie schody z drewna. A może za jakiś czas go tutaj nie być, ale poznacie na pewno tutaj, o, taka zatoka jakaś, trochę dziur, ale tylko na początku. O, mijamy sobie ogromne drzewo.
Jadę na sprzęcie, który ma bardzo miękkie zawieszenie, więc te dziury mi tu nie straszne. Bardzo przyjemnie się tym sprzęcikiem podróżuje, zaraz o nim trochę opowiem, ale najpierw chciałbym pokazać wam tą miejscówę. Jest niezwykła. Doczekała się nawet swojego wpisu na wykopie. Jakieś demotywatory, T V N o tym pisał. No, lubię takie drogi. Mamy znowu asfaltówkę. Nie no, dlaczego czterdzieści? Ja chcę więcej. Dobra, zwalniamy. I tutaj zaraz będzie taki zakręt, na który trzeba zjechać. To w zasadzie jest jedyne takie miejsce z takim zakrętem. Tu kawałeczek asfaltówki jest. I jesteśmy już praktycznie na miejscu. Znowu trochę dziurek. Sprzęt, którym jadę, radzi sobie znakomicie. O, jak zwykle zakaz wjazdu, ale my tutaj sobie ominiemy to miejsce. Elektrownia. Fantastyczne miejsce. Można sobie tutaj spędzić trochę czasu. Cichutko, przyjemnie i niecodzienny widok. Ale najfajniej tu jest w nocy. Kymco Pulsar to jedna z tańszych propozycji na sto dwudziestkę piątkę. E, oczywiście są tańsze, tam nawet za cztery tysiące można sobie kupić, e, całkiem niezły motorek do jeżdżenia. E, jednak ten wyróżnia się tym, że no, jest troszkę lepiej poskręcany. Silnik też, mimo iż nie ma wałka wyrównoważającego, to naprawdę tych drgań generuje bardzo niewiele i tu czuć, że ten motocykl się nam po prostu nie rozkręci po przejechaniu tysiąca kilometrów. Zresztą on już ma tysiąc Ile ma przejechane? U, niewiele. siedemset czterdzieści pięć. Ale no tutaj mówię, no tu nic się z tym silnikiem nie dzieje, tu spokojnie yy, można sobie nim pomykać. Oczywiście przy wysokich partiach obrotów te drgania są wyczuwalne. Pewnie po przejechaniu stu kilometrów gdzieś tam jakieś mrowienie odczujemy, ale myślę, że to naprawdę, biorąc pod uwagę, że tutaj nie ma wałka, to jest naprawdę ta kultura pracy tego silnika jest, jest rewelacyjna. Miałem okazję jeździć sprzętami naprawdę takimi no niskobudżetowymi, które generowały drgania, a nawet i droższe, bo w sumie no chociażby te silniki z Fosti, które ostatnio gdzieś tam też prezentowałem, no to drgają fatalnie w porównaniu do tego tutaj to, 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 to słabiutko. Naprawdę tam drgania ogromne, tutaj prawie niewyczuwalne. Także no tu szacun mimo wszystko dla konstruktorów za to, że ujarzmili jakoś te drgania, wy, wyważony silnik jest dobrze. E, mamy cieniutkie oponki, z przodu, z tyłu typowe felgi. E, w ogóle konstrukcja bardzo zbliżona do różnych innych chińskich sprzętów. No wiadomo, ten jest droższy, ale mówię, za jakość no trzeba zapłacić, niestety. No. Ja zraziłem się do takich typowych chinoli. Wielokrotnie mi się rozlatywały gdzieś jakieś wycieki ze zbiornika i tak dalej. Tutaj po prostu się czuję w każdym jednym miejscu, że, że to jest no, porządnie poskładane, dobrze dopasowane te wszystkie miejsca. Kymco się też chwali, że zanim wypuści sprzęt, to przechodzi długodystansowe testy, że zanim trafia do sprzedaży motorek, to, to go długo ktoś tam nim katuje, jeździ po to, żeby wszystkie ewentualne wady wyeliminować. E, coś w tym jest. Być może tak rzeczywiście jest, że, że w ten sposób jest to testowane, bo naprawdę tu wszystko jest w porządku. Jedyna rzecz chyba, do której bym się tylko przyczepił, to takie, taki detal. O, latająca sobie hantelka, klamka. Tu już jest ok. Nie tu, tu. Jest tam jakiś luzik, ale delikatny. No mogłoby być lepiej, tak? To widać, tu jest właśnie tą, tu jest widać tą, tą budżetowość, bo no powiedzmy sobie szczerze, normalny motocykl, porządna sto dwadzieścia pięć nie kosztuje pięć tysięcy, tylko kosztuje dziesięć tysięcy. Eee, natomiast no tutaj gdzieś ten budżet musiał, e, musiał pójść. I w takich drobnych detalach właśnie gdzieś to, gdzieś to się wyczuwa.
Natomiast w całokształcie jest to bardzo poprawny motocykl, wszystko się w nim zgadza, dobrze jeździ, no w trasy może nie za bardzo, bo to jest jednak motocykl nastawiony czysto na użytkowe traktowanie, bardziej do miasta. Tu mamy chociażby bagażnik, do którego możemy sobie przypiąć jakieś grubsze zakupy. Sam osobiście wiozłem taki duży plecak, poprzypinałem go sobie tymi tą gumką z haczykami tutaj i spokojnie można było sobie tutaj przewozić nawet całkiem ciężkie rzeczy, wy-, wy-, wypchane jakimiś tam napojami, kolą, czymś tam i, i spokojnie można sobie to zahaczyć. Chociażby Kymco C K jeden, którego ostatnio niedawno testowałem, nie miał takiego bagażnika. Z kolei C K jeden bardziej się nadawał na trasy, bo on tam pokonywał sobie spokojnie tą barierę stu kilometrów na godzinę. No tutaj, żeby stówkę licznikową osiągnąć, to trzeba naprawdę go mocno kręcić. Ja go też tutaj nie chciałem jakoś tam szczególnie katować. Trochę mi go szkoda. No ale sto na godzinę on wyciśnie. Jednak to nie jest prędkość, która on się przyjemnie podróżuje, bo wtedy obroty mamy już gdzieś tutaj przy ośmiu dziewięciu tysięcy, to, to, to jest za dużo. Ym, więc no, z jednej strony ten bagażnik sugeruje, że można by na trasy jeździć, ale z drugiej strony prędkość maksymalna, no nie bardzo, nie bardzo. Ja bym jakoś się chyba, nie wiem, nie rzucił na takim motorem w trasę. Może i można, jakbyśmy jechali gdzieś tam sobie bocznymi drogami powolutku śmigali, to okej. Ale no mówię, brak wałka i ta prędkość maksymalna to jednak są czynniki, które powodują, że raczej bym ten motocykl polecał osobom, które gdzieś tam, nie wiem, może kupują motocykl, żeby sobie przejechać dziesięć kilometrów na rybki, nad jeziorko, gdzieś czasem wyskoczyć do sklepu, w ciepły dzień dotrzeć sobie do pracy. To tak, to, to, to jest właściwy motocykl do takich rzeczy. Natomiast w trasy, no nie wiem, może się amatorzy znajdą. Ja bym w trasy raczej go nie polecał. Ale to jest tylko moje osobiste zdanie. Yy, tak jak już mówiłem, tu w tym motocyklu wszystko się zgadza, wszystko jest na swoim miejscu, tu nic nie razi, tu nic nie, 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 nie telepie. Yy, dźwięk silnika szału nie robi, ale jest przyjemny, nie można narzekać. Często gdzieś w tych chińskich sprzętach tego rodzaju różne osłony zaczynają szybko się odkręcać, zaczynają drżeć, a jeszcze nie daj, jak się tam katalizator w środku urwie, to, to to jest dźwięk, jakby tam kilo gwoździ latało w tym tłumiku. Tutaj jakoś, no wydaje mi się, że tu będzie trochę lepiej. Aczkolwiek pamiętajmy cały czas, że to jest jednak sprzęt produkowany też w Chinach. On co prawda jest zaprojektowany przez tajwańskich konstruktorów i gdzieś tą jakość starają się utrzymać, mimo że są produkowani w Chinach.
No ale jednak, no, trzeba zawsze mieć tą, to jedno oko przymrużone na ten sprzęcik, ponieważ jest to po prostu Chińczyk. Hamulce są w porządku. On hamuje dosyć dobrze. Tu trudno wyczuć tą, tą siłę hamowania, ponieważ, no, jak już mówiłem, to bardzo mięciutkie zawieszenie powoduje, że on tutaj trochę nam nurkuje. Znaczy, generalnie tak, ja lubię miękkie zawieszenia, bo one powodują, że właśnie gdzieś tam po jakichś szutrowych drogach się dużo przyjemniej jeździ. Można gdzieś się tam właśnie wybrać w, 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 jakąś, w jakiś offroadzik nawet. Jeździłem tym motocyklem po, po zaoranym polu i to zawieszenie sobie tutaj świetnie dawało radę. Jednak, no, jak już mówiłem, wciskając hamulec, to tutaj nam to delikatnie nurkuje. Mimo wszystko hamulce są w porządku. No z tyłu bęben. Ja wam powiem, dlaczego ja się tak ciągle czepiam tego bębna. Bo w zasadzie z hamulców mechanicznych, a nie hydraulicznych, z hamulców mechanicznych w motoryzacji zrezygnowano właściwie w latach trzydziestych. Do lat pięćdziesiątych bardzo popularne jeszcze były hamulce bębnowe, ale już hydrauliczne. I to już były lepsze możliwości hamowania. Ostatnie Golfy praktycznie jeszcze gdzieś tam wychodziły z tymi hamulcami bębnowymi z przodu, bodajże gdzieś tam w osiemdziesiątych latach. I od tego roku już praktycznie coraz mniej bębnowych hamulców się stosuje, tylko gdzieś tam w budżetowych, najtańszych sprzętach bębnowe hamulce, ale są hydrauliczne. Natomiast tutaj hamulec bębnowy jest mechaniczny. No może to niewielka różnica, ale ja to czuję. Ja to czuję wyraźnie, dlatego uważam, że no będę za każdym razem widząc bęben, no będę o tym wspominał, bo, bo chciałbym, żeby już wszystkie motocykle wyprodukowane yy, miały te porządne hamulce tarczowe. To jest różnica, nikt mi nie powie, że nie. Ja to czuję wyraźnie, że hamulec, który jest tarczowy, jest jakiś taki bardziej przewidywalny, jest Yy, taki no, zdecydowany, ten skok manetki jest mały. Tu oczywiście można sobie podkręcić, wyregulować, żeby tam on już łapał przy samym, przy samej górze. Jednak ten mechaniczny układ, on się cały czas będzie rozciągał. Tu cały czas coś się rozciąga yy, i to traci swoje właściwości. Owszem, hydrauliczny też, ale jak mamy węże w stalowym oplocie i dobry ten, ten, tą klamkę, to wszystko to, to naprawdę długo trzyma i, i przez długi czas jest niezawodne i nie trzeba tego w żaden sposób regulować. Spokojnie nawet dwa sezony można jeździć na jednym płynie hamulcowym i nie, nie wyczujemy żadnej różnicy w hamowaniu. Dlatego minus za hamulec bębnowy. Jednak jak już mówiłem, no tutaj cena, cena tego sprzętu jest bardzo niska, więc, więc pewnie dlatego ten bęben tu jest.